Wojciech Kuta z nami. <laughs> Cały turniej grał, stracił 3 gemy i w pierwszym secie także gema żadnego nie stracił, a później przestałeś grać w swojego tenisa.
Dokładnie. No zabrakło sił, ewidentnie zabrakło sił. Miałem 3-1 w drugim secie. Źle to rozegrałem trochę taktycznie. Za dużo błędów po prostu. Nogi nie pracowały tak jak trzeba. No, chyba to było spowodowane tym, że tyle błędów.
Ale tak skupiłeś chyba się na każdej piłce, że w pewnym momencie nawet nie wiedziałeś, jaki jest wynik.
Dokładnie. Trochę już po prostu byłem chyba przemęczony i dlatego już nie wiedziałem, jaki jest wynik. No, po prostu chyba przez brak sił.
A jak ocenisz w ogóle cały turniej Polskiej Ligi Tenisa w Krakowie?
Bardzo, bardzo fajnie, dobra organizacja. No dzisiaj troszeczkę za dużo meczy zagrałem, no ale też nie byłem przygotowany fizycznie, więc w Warszawie się przygotuję.
No właśnie, do Warszawy już za 2 tygodnie będziesz chyba dość wysoko rozstawiony, bo 18 punktów załapałeś, z tym 19 z tym super tiebreakiem, bo jeden punkt dostałeś jakby w prezencie za wywalczenie jednego seta, więc będziesz dość wysoko rozstawiony. Jak widzisz tam swoje szanse w Warszawie?
Wiesz co, no na pewno będę musiał popracować przez te 2 tygodnie. Tak jak mówię, nad formą fizyczną, z taką wydolnościową i nad backhandem, return też do poprawy. No i zobaczymy. Na pewno będzie ciężko.
A ty bo ostatnio trenowałeś przed tym spotkaniem, prawda? Grałeś tutaj z Paszkowskim do 4 gemów. Teraz też będziesz przez 2 najbliższe tygodnie próbował jakby wdrożyć się w ten system, żeby ci wszedł w nawyk?
Myślę, że tak. Myślę, że jak będę grał sparingi, to do 4 gemów. Bez przewag.
Pierwszy raz pewnie się spotkałeś z takim systemem gry. Spodobało ci się, czy nie do końca?
Pierwszy raz, no wiesz co, momentami jest nerwowo. Trzeba trzymać bardzo dobrze koncentrację, ale nie, jest okej. Jest okej ten system. Podoba mi się. Mhm.
Wojciech Kuta, drodzy Państwo, finalista turnieju eliminacyjnego Polskiej Ligi Tenisa 2019 w Krakowie. 24, nie, 17-18 sierpnia. Już mi się daty mylą. Wojciech Kuta. 500 zł powędruje na jego konto, a ten zarobek może zwiększyć za 2 tygodnie w Warszawie, bo tam za pierwsze miejsce jest do wygrania aż 5000 zł. Stałeś kiedyś przed szansą wygrania 5000 zł?
Nie, jeszcze nie. Także <laughs> może być ciekawie.
Motywują cię pieniążki do gry?
Na pewno. Nie no, wiadomo. <laughs>
Wojciech Kuta, drodzy Państwo, za chwileczkę Maciej Łuczak, który wygrał. Wywiad z Maćkiem Łuczakiem przeprowadzi Maksymilian, za któremu bardzo serdecznie dziękujemy, że dzisiaj tyle meczów skomentował, a później Maksymilian tradycyjnie swoje orędzie 10-minutowe musi wygłosić, więc... Albo może inaczej, niech Maksymilian zbierze siłę, a ja tutaj z Maciejem Łuczakiem porozmawiam. Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.